Dzień dobry!
Dzień dobry!
Ja jestem Rafał, a my jesteśmy raz, dwa, trzy, planszóweczka kropka p l.
A ja jestem Michał. Planszóweczka. Tak się niesamowicie składa, że spotykamy się z wami dzisiaj, czyli we wtorek, który będzie kolejnym odcinkiem, który udało się w tydzień.
Kolejny. Zrobić w tydzień.
Taka sytuacja. Dobra, kolejny odcinek, kolejne gry. Dzisiaj mało nowości. Są dwa tytuły, które jesteśmy. To jest chyba pierwsza sytuacja, w której zgłosił się do nas wydawca i zapytał, czy zrecenzujemy jego gry.
Tak.
Nie mogliśmy mu odmówić. Więc dzisiaj.
Potem, poczekaj, ale poczekaj, to było tak fajnie zrobione, że naraz zaczęliśmy spamować tego wydawcę wiadomościami i wi...
Żeby tak, tak.
Poczekaj, no tak, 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 ale w międzyczasie ja podesłałem tam link do tego, jak nagrywamy i oni chyba nie są świadomi, co to będzie. <laughs> Ale to za chwilę, to na sam koniec.
Czy my też?
My też nie...
Nie.
Tak, na sam koniec, tak.
Mm, ale to tato.
Nie, nie to, że ty chcesz, to później.
Ale ja chcę teraz.
Przestań beczeć, gówniarzu.
Dobrze.
Dobrze, jedziemy od dodruków.
Hmm.
Terra Mistica. O, dużo ciężko, fajnie.
Teraz przyszedł dodruk Terra Mistiki.
Terra jo. Polecamy, mamy bardzo fajowe, do sześciu graczy w końcu. Nie, do pięciu, Boże, dodatek tam chyba sześciu się robi.
Tak.
Dodatek robi sześciu.
Terra Mistica je tajplony kontynent. Johos obywatelem, a i Szopos w magicznej krainie Terra Mistica.
Nie, tą stronę czyta Michał, bo... <laughs>
Dobre euro, jedna z najlepszych gier w historii ludzkości. Długo nie było, teraz wróciło.
Polecamy. Tanio nie jest, ale jest dobrze, solidnie. I teraz uwaga, niespodzianka. Ale zobacz, że nagrywamy wydawnictwami, bo tam był Bard.
Kinder Surprise! A to nie jest Bard.
No taka sytuacja, że nie jest Bard, tylko że Bard. No właśnie.
Taka sytuacja.
Taka sytuacja, akcja y,
Pracownicy Barda, który jest wydawnictwem, założyli swoje wydawnictwo.
i wcale nie mają nic wspólnego z Bardem.
Tak. Które Bard jest, którego Bard jest wyłącznym dystrybutorem.
Żeby... Torem? Tak.
Tak, zebrali hajsy na Wspieram to.
Yy, właśnie, wspieram to. Na wspieram to zawsze okejka.
Byli trochę nowych grafik.
Zmienili jedną nazwę. Srebro na srebrniki.
Cztery nowe grafiki, pięć nowych grafik. Nie, sześć, osiem nowych grafik.
Wow. Dobra, Dominion. Kto nie zna, polecamy poznać. To jest giera, która tak naprawdę y, jako jedna z pierwszych pokazała, jak wyglądają
Mam z pięćset partii rozegranych.
na tablecie.
pięćset. No czterysta dziewięćdziesiąt tak.
Eee, jedna z pierwszych gier, która pokazała, jak wyglądają nowoczesne karcianki, tak mi się wydaje. Nie wiem, jak uważasz.
To oni pierwsi wprowadzili deck building do takiego, na, na salony, który przestał być, że przed grą sobie robimy, tylko jakby ten deck building został corem całej zabawy.
Dokładnie. W trakcie... W... Tak, i to jest po prostu...
No i to pierwsza, pierwsza taka gra.
Yy, dwóch do czterech graczy, trzydzieści minut, ale tak naprawdę można pomurzyć do godziny. trzynaście plus.
To ma sześć lat.
Co?
sześć lat ma ta gra.
Więcej.
Nie, sześć, dwa tysiące dziewiąty.
No to już prawie siedem.
dwa tysiące ósmy nawet.
No. E, polecamy. Mamy sto czterdzieści dziewięć złotych od dwóch do czterech graczy i serio fajowa zabawa.
pięćset kart w środku.
pięćset.
pięćset, milion pięćset, sto dziewięćset.
sto dziewięćset. Kolejne coś, czego dawno nie było, ale już nie bard. Eee, sporo osób nas pyta. Ciebie nie pyta, bo ciebie to dawno nie było.
No jaki to to dodruk? Przecież cały czas jest dostępne.
Nie jest.
Jest.
Cięcie jeszcze raz. Nie jest. Nie było.
Jest.
Nie było.
Od dwóch do ośmiu graczy.
Dobrze.
osiem graczy ma gwiazdkę.
No i od ośmiu lat. O to chodziło.
A osiem lat ma plusa.
No. No i plus i minus to bateria. E, do godzinki grania są figurynki.
Plus i minus to jedyne co widzę.
Michał, pokażesz, mam nadzieję? O, tak zrobimy, żeby się nie świeciła.
Plus i minus to jedyne co.
Zje pod Doroty. Pod Doroty. E, to jest plansza. E, polska instrukcja w środku, karty po angielsku, natomiast u nas na stronie możecie ściągnąć kartę po polsku i po prostu jak macie w koszulki, to wsadzić sobie tłumaczenia. Świetny, prosty tytuł, dzieciaki zrozumieją, możecie w końcu zagrać w bitewniaka.
A ja zawsze jestem zafascynowany stosunkiem ceny do zawartości pudełka, bo tutaj mamy tych figurek, figurynek całkiem sporo, jak dobrze pamiętam.
Yy...
sto czterdzieści cztery sztuki.
Tak, figury.
sto czterdzieści cztery figurki za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To jest taniej niż jedna karta w siedmiu cudach świata.
Yy, I to jest... Ale naprawdę, naprawdę ten lądowanie yy, w Normandii.
A tam są różne scenariusze.
No tak, ale to jest podstawka i to jest lądowanie w Normandii, plaża.
Ona jest dwustronna.
Yy, tak, okej, dobrze. Lądowanie z Normandii, w Normandii.
Z Normandii.
Z, norma z Normalni.
Z Norman-, z Normandii wylądowali i polecieli.
Yy, mamy, mamy, polecamy. Polecamy.
Ja chyba też, bo mamy Battlelora w wypożyczalni i w Battlelorze są orki, te ryby takie i one walczą z krasnoludami yy, i...
Orki to takie pandy, tylko że w wodzie i mają płetwy.
I właśnie tu przypłynęły do plaży, <laughs> wyszły na ląd i się strzelają z Niemcami.
I tych wrednych nazistów.
Nazistów.
Nazistów, bo oni są w lasach.
Ziazi im robili, ziazi nazistów.
Ziazi, ziazi orkowi.
No i tu jest napisane od dwóch do ośmiu graczy, przy czym przy ośmiu graczach jest gwiazdka i jest teamplay.
Że to jest, że trzeba dwie, dwu, dwie, dwóch graczy, ewentualnie dwie drużyny, tylko jak dwie drużyny, to musicie współpracować, nie?
Natomiast ta gra jest na dwóch graczy domyślnie.
Nie ma tak, że ktoś gra Niemcami i nagle mówi, e, a ja jednak wolę hamburgery, nie?
Ale to musi mieć kolegę nazistę.
Albo nie, nie, Niemca nie można mieć kolegi. Znaczy można, ale no, dobrze. E, I teraz przechodzimy do nowości. Właśnie, słuchajcie, odezwali się do nas i przysłali nam dwie gry.
Nowości!
Chcesz zrobić jedną, czy ja drugą?
Chcę zrobić jedną.
Czy... <laughs> To jest ten poziom, nie?
Nie, razem opowiemy o jednej i ja myślę, że w nią zagramy.
Będzie grubo. Yy, ja ją spod stołu wyciągnę. Obydwie.
Naraz dasz radę? Takie duże pudła.
Tak. Uwaga, uwaga. E...
Co masz między nogami, Rafale?
<laughs> Prawa czy lewa?
Prawa.
Prawa moja?
Moja.
Aha. A. <laughs> Raz, dwa, trzy. Ho!
Gdzie jest magia?
<laughs> E, kryje się magia.
Gdzie kryje się magia?
Ty też masz, gdzie kryje się magia?
No. Ja mam z krainą lodu.
Ja mam... Ja mam kucysie. Z krainą loda masz? <laughs> A, karciochy. Ogólnie... E... <laughs> I skończyło się to, co możemy o tym powiedzieć. Gdzie kryje się magia? I słuchajcie, wzrost y, zekory, y, magiczność. Magiczność? Co? Serio? Magiczność?
A co zobaczymy, jakie są na moich. Generalnie to, to Top Trumps, czyli grę może grać dowolna ilość osób, chociaż nie wiem, jak sobie to wyobrażają. Potasowywuje się karty i rozdaje wszystkim graczom. Bierze się swoje karty i trzyma w ten sposób, że widzi tylko jedną pierwszą z wierzchu.
Magiczność.
Osoba siedząca po lewej stronie. Ja mam magię. Chciwość i siłę.
Dziel, dzie, dzielność masz.
Weźmy jedną i zagrajmy w nią.
Dobra, a może my położymy?
Podziel to na pół.
Może ten...
Podziel na pół. Dobra.
Tasujemy?
No co za różnica, i tak się złoję. Dobra.
W kucyki.
To naparzamy się na magiczność. Ile masz magiczności? A ja dziewięćdziesiąt dwa oddajesz kartę.
czterdzieści siedem.
I teraz pewnie ja dalej.
Ham. No.
Jaką masz urodę?
Miliard. dwadzieścia sześć.
osiemnaście.
Haha, ha, Michał Żółwia przeciwko króliś, królikowi, serio? Serio? A, o, to będzie dobre.
W tej grze ja dostrzegam jej jedną wadę. Póki co jedną.
<laughs> Przegrywa.
E, nie, nie, nie. To, to inna bajka.
Przyjacielskość.
<clears throat> pięćdziesiąt cztery.
Aha.
U, u. Mój pies wylizał mordę twojemu Applejackowi.
Czemuś. Dobrze, dawaj, dawaj.
E, tu jest taki snowballing, na przykład magiczność siedemdziesiąt trzy.
Co?
Rainbow Dash siedemdziesiąt trzy magiczność, bitch please.
Proszę, masz.
Jedziemy dalej, magiczność
siedemdziesiąt dwa.
osiemdziesiąt jeden.
Damn.
Magiczność sześćdziesiąt sześć, dziękuję.
czterdzieści. Osiem.
Magiczność. Nie, stop, uroda.
Dziewięć.
<laughs> sześćdziesiąt dwa.
Dobrze, taki jesteś, no.
Eee, uroda.
dziewięćdziesiąt.
pięćdziesiąt cztery, ale trafiłem.
Ho, nara.
Ale w ogóle twój konik był O P.
No raczej, bo to jest... Księżniczka jest. Księżniczka pedorożców. Ho!
Ho.
O proszę. O proszę. Psotność.
Co jest taka cena? dwadzieścia pięć.
czterdzieści. Gr.
Serio, ale miałem sarin.
Kto to jest Sarin? Sarin gaz.
No taki gaz.
<laughs> No ale on był bardzo psotny, a nie lotny. Dobrze, dobrze.
Czekaj, żebyś nie widział, co mam.
Aaaa, aaaa, przyjacielskość. <laughs> Przyjacielskość.
czterdzieści trzy.
Ta, jasne.
Ham czterdzieści dwa.
<laughs> Eee, brrr, magiczność.
<laughs> Sowę mi Ham zagrał, zabrał. sześćdziesiąt jeden.
sześćdziesiąt jeden. Teraz wybieramy następną.
Uuuu.
Eee, zrobimy...
A może ja teraz wybieram, co?
No dobrze, wybierz.
Magiczność.
czterdzieści dziewięć.
osiemdziesiąt dwa.
Wow.
Bijacz.
Uśmiechnij się. To, że przegrałeś, to nie znaczy, że musisz płakuniać.
Gdzie leży magia?
Patrz, dam ci słodkiego króliczka. Możesz ze sobą zabrać króliczka na urlop i będziecie razem psocić.
Ale poproszę taśmę klejącą. <laughs> Mamy, no więc to są te gry, które przysłał nam dystrybutor.
Bardzo mu za to dziękujemy.
Naprawdę, serio. Dzięki, bo to bardzo miłe było i przyjemnie się z tobą przegrało w grę w My Little Pony, gdzie kryje się magia Top Triumph.
Chcesz zagrać teraz w krainę?
Nie.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, mamy w wypożyczalni, jeżeli jesteście cztero-siedmioletnią dziewczynką, yy, no albo chłopcem pokroju Michała, to sądzę, że wam się spodoba.
O, po prostu Rafał nie umie przegrywać.
Nie w...
Teraz jak skończymy nagrywać, to będę musiał pocieszać piętnaście minut, bo jednorożcem go rozjechałem.
Potataj, potataj, potataj.
Myślisz, że jednorożce nas subskrybują?
Jeżeli jesteś jednorożcem, subskrybuj. Jeżeli nie jesteś jednorożcem, subskrybuj dwa razy.
Kliknij rogiem Enter. I tym optymistycznym akcentem przy tych wszystkich wspaniałych grach, o których dzisiaj wam odpowiedzieliśmy, my, jednorożce i księżniczka Anna z gruchą <laughs> serdecznie się z państwem żegnają. Do zobaczenia za tydzień.
Yy, I też ja, Rafał, się żegnam z wami. Dziękuję, że nas oglądasz, dziękuję, że lajkujesz, yy, komentujesz i pamiętaj, że działa cały czas ym, konkurs na suchara. Jak napiszesz mi, o czym mam powiedzieć suchara i on, ja go opowiem wtedy, tylko musi mieć dużo łapek, tak jak w kaszance.
To on go opowie. Przynajmniej dwie.
Łapki. Subskrybuj i do następnego, czyli za tydzień we wtorek. Właśnie tak.
Dozo.
Pochwa. Nara.
See ya.
No dobra, to see ya. See ya later, alligator.